O, to ty. Dzisiaj odcinek o stanach menniczych i niemenniczych, a także o naciągaczach. Dzisiaj poruszę temat monet menniczych i monet niemenniczych. Tak jak na aukcjach internetowych pojawia się coraz więcej ofert, gdzie sprzedający pisze, że moneta mennicza, a faktycznie moneta nie zasługuje nawet stanu 3. I tak, według oficjalnej wersji stan menniczy to moneta, która nigdy nie była w obiegu, bezobiegowy egzemplarz, bez śladów uszkodzenia. O. I teraz na przykładzie jednego sprzedającego z aukcji internetowej pokażę, jak gościu opisuje monetę, nieuczciwie opisuje monetę, podając stan zachowania jako menniczy, a faktycznie monety tak naprawdę w lepszym przypadku to mogą mieć stan tam 2, a czasami nie zasługują nawet na stan 4. No i teraz zaczynamy. Jak widzimy przed sobą szeląg koronny, czyli boratynka 1660 roku. Sprzedający podaje, że to moneta mennicza, a jak my widzimy, że ta moneta bardzo sporo czasu spędziła w ziemi, została skorodowana, przez chemię zniszczona. No i później ten sprzedający wyczyścił tą monetę i wystawił na aukcję, podając, że ta moneta w stanie menniczym. Faktycznie na monecie widzimy ślady takiej sporej korozji, także ten gruszpan i ślady wyczyszczenia chemią. No i taka moneta nie zasługuje nawet na stan 2+ czy tam 2.
No i takie małe oszustwo, tak? Następna moneta to widzimy szeląg litewski 1616 roku. Też ta sama historia. Sprzedający wyczyścił chemią taką monetę. Po czym na monecie pozostały takie ślady wykruszenia powłoki srebrnej. Widać taką podstawę tej monety, tak, jakby występuje jakby taki czerwony kolor, tak, faktycznie widać już miedź. No, kolejna moneta to półtorak 1625 roku, wybity w Bydgoszczy. Ta sama historia, sprzedający wyczyścił chemicznie taką monetę i podaje jako monetę w stanie menniczym, faktycznie na stan trzeci nawet nie zasługuje taka moneta. Kolejna moneta, półtorak 1632 roku, wybity w Elblągu za panowania Gustawa II Adolfa. No i też widać ślady tej mikrokorozji po wyczyszczeniu środkiem chemicznym, a także widać znaczne ślady obiegu monety. No i też moneta nie zasługuje nawet na stan 2+ czy tam 3. Na 3 zasługuje. Kolejna moneta, grosz litewski 1625 roku. W ogóle nie wiem, o czym myślał sprzedający, podając, że to stan menniczy, ponieważ moneta znacznie została zniszczona podczas obiegu, a jeszcze oprócz tego została skorodowana poprzez i wyczyszczona poprzez sprzedającego. Sporą część ta moneta widać leżała gdzieś tam na polu i taką chemię, którą stosują rolnicy, faktycznie to wszystko zniszczyło taką monetę. No i sprzedający teraz sprzedaje, podają, że to moneta w stanie jedynka, tak, czyli stan menniczy. Kolejna moneta to półtorak bydgoski 1621 roku, wybity w mennicy w Bydgoszczy. No też ta sama historia, wielkie oszukaństwo. Stan trzeci podają za stan pierwszy, mikrokorozja, wykruszenie powłoki, no i tego typu podobne rzeczy. Kolejna moneta to półtorak 1630 roku, wybity w Elblągu. Także samo wyczyszczony chemicznie, wykruszenie powłoki srebrnej, mikrokorozja po całej monecie. No i moneta faktycznie stan trzeci.
Kolejna moneta, szostak krakowski 1626 roku, też w stanie trzecim, podana jako stan menniczy, też ta sama historia. Chemia, wykruszenie srebra, mikrokorozja i tego typu uszkodzenie monety. Następna moneta to półtorak 1627 roku, wybity w Bydgoszczy, też podobnie jak poprzednio. Sprzedający przesadził z wyceną tej monety. No i tak to wygląda na praktyce, tak to wygląda w internecie, tak to wygląda dzisiaj na aukcjach internetowych. To najlepsze, co możecie zrobić, nie szukajcie tam bardzo rzadkich monet w kiepskich stanach zachowania, nie kupujcie tego, bo później pożałujecie. I nigdy nie ufajcie takiemu rankingu sprzedawcy, bo często jest tak, że aha, kupujący patrzy, że sprzedający ma tam powyżej tam kilkuset sprzedaż, to znaczy, że jest w porządku, tak, i można u niego kupować te monety, to znaczy, że on tam jest uczciwą osobą, tak. To nie zawsze tak jest, jak widzicie na tej praktyce. Gościu sprzedaje, oszukuje ludzi, systematycznie oszukuje, co tygodnia co najmniej 50 ofert tak opisanych, podając, że to stany mennicze, a faktycznie to stany tam trzecie w lepszym przypadku. I na sam koniec, jeżeli już taki sprzedający oszukał was, no to nie wstydźcie się, stawcie negatywny komentarz, ponieważ uchronicie inne osoby od zakupu takiego złomu.
Jeśli dowiedzieliście się czegoś nowego, zostawcie łapkę w górę i podzielcie się filmikiem z innymi. Ale chwilka, nie zmieniajcie jeszcze kanału. W ogóle go nie zmieniajcie. Mamy dla was kilkaset fajnych filmików do obejrzenia. Wystarczy, że wybierzecie jeden z proponowanych.